Dzięki wielkie. O, Ranbusta robili, ale mu zapierdoliłem.
Olof.
Leży drugi?
Jeszcze Olof, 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 Olof.
Leży. O, nice. Taka.
Kurwa.
O, ale postrzelał teraz, ale to postrzelał.
Jeden we wnęce był chyba, Mati.
Dobra.
Chyba za, za tiketem jest jeden.
Domina.
Ticket jest.
Poczekaj chwilę.
Bo on mi widział, no idę do pałacu.
Strzelasz, albo lewy przycisk myszy. Zjebany, że ci przycisk odpuszcza. O jebany. A mnie wkurwi, aż rozdziałkę zmienię tej.
Sprawdź promocję na Case Drop od ósmego do piętnastego maja. Skrzynie nawet osiemdziesiąt procent taniej. Otwórz już teraz i przekonaj się o dwa razy lepszym dropie. Nie przegap! Wymarzone skiny czekają na ciebie. Sprawdź na case drop kropka e u. Oferta ograniczona czasowo.
Tero, tak to powinno wyglądać. Mi się podoba.
Ja, ja w pewnym momencie pufę już tutaj
No to plus jeden macie.
Nie no, chodź jeszcze jednego Pevor.
No nie, ja na Dark Soulsy chcę już.
Nie, to nie teraz, to nie teraz. Jak tak idzie, nie możesz zostawić drużyny.
Jeszcze jeden musi być.
Jak ja będę grał?
Ale idzie dobrze, no, dobrze idzie Pevor.
Nie skracałem rampy nigdy.
Starali się, wszyscy się starali, no. Nie możesz zostawić teraz. Mecz!
No nie startuj, no nie, ja
Znalazło. No teraz już nie możesz.
Muszę wyłączyć ten autoakcept.
Nie możesz! Akcept, ktoś nie dał.
Ja dałem.
Jest! Spokojnie. Pevor, a później idziemy w Pamela.
No nie. Srela, no.
Porobię cię. Formę mam.
Ja obiecałem Dark... No i chuj, to gramy... Co, aha, czego, co chcecie grać?
Przecież no to jest długa, no. Do Dark Souls...
Czy Overpass? No i chuj, gram Overpassa.
A czemu ty kurwo!
A czemu tylko trzy mapy były?
O nie, ja dodżuję. Specjalnie to zrobił. Dżungla jeden. I ognio, tak? O pierdolony, jak mnie spacyfikował.
Ja w sumie takie bronie mamy w pizdy.
Ja sobie podejrzesz drabę. Czemu nic nie mówisz?
Bo mam cię w dupie, no.
Co?
Co?
Kto to mówił? Ale tak, kurwa.
A W tym mieście, ci powiem.
Popatrzyłem na kamerkę, mówię, ja pierdolę, co to za przystojniak, jak sobie przypomniałem, że to mój stream.
Wyszedł, wyszedł, wyszedł już.
Pakę macie dobrze.
Boże, Pago, co ty robisz?
Nie no, pikujecie tam, wyjebane mam też.
Czwarte miejsce, no.
Kura, kura, kura! Pevor będzie ssał siura!
To dlatego chciałeś tego kurczaka.
Hot sixteen tutaj.
<laughs> Kurwa. Dobrze.
Otwieraj, otwieraj.
Nie, dokładnie nie ma nic.
Lecę B.
Ej, co jest?
Co jest?
Ale kurwa Mateusz, lewo,
Zatańczyłem, co?
B raczej nie, B nie wejdą raczej.
no. Taki movement w moim stylu.
Jedna draba był wcześniej.
A to działa ten moment, Paweł.
No to działa, no.
Tańczyłem całą rundę, a biegłem jak pijany wąż.
Ci nie zajebał, jak będzie wychodził.
On jest taki może ani słyszę własnej myśli.
Smuję drabinę.
Co z tym Olofem w ogóle?
Tylko, więc może cały czas. Albo
Szóstka to jest ten, ten co ty jesteś obok niego, Patryk?
Zielony.
To kurwa mówił, że to ma łagodny smak. To jest pleśniowy ten camembert, łe!
Spaliłem.
Kalo O podarował sześć złotych kareta kareta Pago ma małego fleta kareta kareta Pago na streamie wpierdala surfeta kareta kareta Pago ma wzrost jak kobieta kareta kareta Mateo znany jako szympas atleta kareta kareta Saju lepszy.
Kareta, kareta plus sześć złotych na koncie. <laughs> Zostaw mnie ty kurwa, no to nie gram, to, to, to jest chuj nie gra takie pierdolenie. Tutaj, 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 tutaj. Ha! Ja pierdolę! Co jest z tą grą? No nienormalne to jest, czy ja mogę go jakoś skontrować? Spierdalam.
Halo, halo! Dwóch.
Pierdolę to!
Marina,